Znajdujemy się w miejscowości Krzczonowice, w gospodarstwie pana Marcina Walasa. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry, witam.
Bardzo proszę, niech powie pan nam kilka słów na temat swojego gospodarstwa, na temat upraw, struktura gospodarstwa, powierzchnia uprawy.
Posiadam gospodarstwo o powierzchni 120 hektarów, z tego 1/5 zajmują warzywa. Uprawiamy marchewkę, pietruszkę, ziemniaki, buraczki ćwikłowe, cebulę. Pod uprawy warzywne stosowany jest preparat BIO-GEN Revital.
Czyli jak gdyby, jaki pan zachowuje płodozmian na swoich polach? Bo w tej chwili powiedział pan nam na temat warzyw, natomiast na pewno ten płodozmian warzywny jest czymś przełamany.
Oczywiście płodozmian jest przełamany zbożem, konkretnie pszenicą, kukurydzą i rzepakiem ozimym.
Czyli procentowo zboża, rośliny typowo rolnicze zajmują jaką powierzchnię?
Typowo rolniczy, no około 75%.
75%, pozostała część warzywa. Niech pan powie kilka słów na temat stosowania Revitala na pana polach. Co pana skłoniło, ile lat pan stosuje i czy jest pan zadowolony z tego preparatu?
Tak, stosuję BIO-GEN Revital od 4 lat. Zauważyłem wyraźną poprawę rozkładu materii organicznej, ponieważ teraz w ostatnich latach obserwujemy suszę rolniczą. Z tego powodu muszę lepiej dbać o rozkład materii organicznej, żeby po prostu, co za tym idzie, zachowywać zdolność gleby do gromadzenia wody.
W jakiej dawce stosuje pan BIO-GEN Revital?
Stosuję BIO-GEN Revital w dawce 1 litra na hektar. Zauważyłem, że struktura gleby również jest lepsza po zastosowaniu preparatu BIO-GEN. Poza tym resztki pożniwne są bardziej zmineralizowane, co widać tutaj na fragmencie pozostałego w polu poplonu.
Widzimy, że on się kruszy.
Widzimy, że on się kruszy i łatwiejsza jest później obróbka, właśnie siew warzyw. Nie utrudnia to właśnie samego siewu na redlinach.
Czyli reasumując, zastosowaliśmy BIO-GEN Revital po żniwach. Został on wymieszany z glebą, później została przeprowadzony poplonów.
Został przeprowadzony siew poplonu, który został zlikwidowany na wiosnę i zasiane zostały właśnie warzywa, w tym konkretnym przypadku pietruszka.
I tutaj nie widzimy wiele słomy na redlinach, czyli musimy zaznaczyć również ten fakt, że przebieg zimy w tym roku był bardzo łagodny. Mieliśmy temperatury sprzyjające rozkładowi resztek organicznych. Dzięki temu siew na redlinach pietruszki, rośliny, która jest bardzo wymagająca, wymaga precyzyjnego siewu, przeszedł bardzo sprawnie, resztki słomy nie ciągały się, siew jest dokładny i teraz czekamy na deszcz i czekamy na pierwsze wschody.